Co jest? A? Co za potwór uczyniłby tę okropność małemu i biednemu Flikiemu? Coś mi tu naprawdę nie gra. Nawet trochę mi się to nie podoba. Ha?
Nie. Tyle krwi.
Hej, czy to jest Sonic? O Boziu, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię widzę. Sonic! Sonic? Wszystko w porządku? Nic ci nie jest? Nigdy nie widziałem go w takim stanie.
Ja przepraszam. Bardzo cię przepraszam, Tails.
Hej, jest w porządku. Nie zrobiłeś nic złego, więc nie ma za co przepraszać. Doskonale rozumiem, że to miejsce jest przerażające. Nawet ja teraz mam gęsią skórkę, ale wszystko będzie dobrze, obiecuję. Wspólnie odkręcimy całą tą sytuację jak zwykle.
Naprawdę tak sądzisz?
Oczywiście. Nie ma powodu do płaczu. Jestem przy tobie, kumplu. Czy czekaj? Ty nie jesteś!
<laughs> Mały, biedny lisek. Nie wiesz, że... Takie słodkie, samotne duszyczki jak ty nie mogą pozostać opuszczone w takim miejscu. Lecz teraz zagrajmy w grę, która pasuje do takich sprytnych lisów. Jest nawet całkiem prosta. Ja szukam, ty kryjesz. Ale pójdę ci na rękę. Dostaniesz 5 minut forów!
Nie jesteś prawdziwym Soniciem!
<laughs> Możesz się drzeć i ryczeć do woli, lecz nikt nie usłyszy twojego krzyku poza mną. Nie zapomnij się skryć, maluchu, lub spróbuj uciec. Zwisa mi to tak długo, jak to ja szukam ciebie. <laughs> Tyle frajdy, tak niewiele czasu. Lepiej dołączę do gry. Ach, to mnie bawi. Na tyle dobrze, że prawie chcę go oszczędzić. Prawie. Zaraz cię dorwę. W końcu to ja jestem Bogiem. A ty, mój drogi lisku, powiedzmy, że jesteś zbyt wolny.
Czekaj! Nie!
Gra skończona. Szkoda, zabawa nie może trwać wiecznie. Ich dusze mogłyby się popsuć, a tego byśmy nie chcieli. Prawda? <laughs> O, widzę, że wciąż tu przesiadujesz, duszyczko z innego wymiaru. Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Jest to całkiem niezłe dokonanie, by ktoś tak słaby jak ty wytrwał tak długo podczas naszego uroczego show. Skoro i tak tu jesteś, to czemu nie dołączysz do mnie w rundzie drugiej? Obiecuję, że będzie równie zabawna. Poza tym nie sądzę, byś wiedział, czym Echidna tak naprawdę jest. Czyż nie?